Hopsa! Siemacie, taksiarze. Tak jest, kochani taksiarze. Często z was korzystamy, z waszych usług, często z wami gdzieś ich podróżujemy, gdzieś ich tam jedziemy, no bo przecież ich musimy. A po toście są, co byśmy po was zadzwonili, co byście po nas przyjechali. Jednakoże muszę wam powiedzieć, że czasami to człowieka aż normalnie krew zaleje. I to tak dosłownie zaleje krew. A to dlatego, że nie, żeście się spóźnili, nie dlatego, żeście nie wiadomo co porobili, tylko dlatego, że jak przyjeżdżasz, kolego, to żeby w twoim aucie pachniało, żeby nie śmierdziało, żebyś nie był przepocony jak szczur. Jeżeli nie lubisz używać klimatyzacji, to sobie jej nie używaj, jak jedziesz sam. Na przykład otwieraj sobie okno, jak dojeżdżasz do gościa, ale kiedy już jesteś 2 minuty przed jego adresem, przewietrz auto dokładnie, no i włącz tą klimatyzację, no bo przecież nie ma nic gorszego, kiedy wchodzisz z rozgrzanego jak patelnia pola do taksówki, a w taksówce jeszcze bardziej cieple jak na patelni. Mógłbyś jajca smażyć. Ja rozumiem, że ty lubisz, kiedy pot kapie ci po jajcach. Ja rozumiem, że lubisz, kiedy pot leci ci spod pachy. Ale pomyśl o nas. Pomyśl o tych podróżujących, którzy wsiadają do taksówki, no bo chcą sobie pojechać taksówką i chcą sobie po prostu udogodnić życie, no bo przecież po to jest ta taksówka i po to jest ta klimatyzacja, żebyś ją włączył. Jeżeli lubisz dusić grosa, to se go duś. Jeżeli lubisz, jak ci się kapie pot po jajcach, to niech ci kapie, ale nie pozwól na to, żeby twoim gościom kapał pot po jajcach, no bo przecież prędzej czy później przestaniemy z tobą jeździć, człowieku. Ty reprezentujesz nie siebie, ale reprezentujesz jakąś tam część, jakąś tam wspólnotę taksiarzy. I to twoje zachowanie wpływa na to, jakie później o was mamy zdanie. To jest proste, nie? To jest tak, jakbyś na przykład, nie wiem, przyjechał po gościa w temperaturze minus 10, a ty jeszcze minus 20 w aucie mu dopierdzielił, żeby go jeszcze bardziej żeby go tam jeszcze bardziej przemarzło. Pomyśl o tym, kolega, bo to nie jest złośliwość z naszej strony, żadne tam nie wiadomo wywyższanie, tylko cholera jasna, to jest takie uczciwe i ludzkie, tak? A druga zasada, którą powinniście wziąć pod uwagę, panowie z taksi, bardzo was szanuję, bo nie ukrywam, z waszych usług bardzo często korzystam, ale kiedy już zdecydujesz się przyjechać po gościa, kiedy już po niego przyjedziesz, a widzisz, że on mówi po innym języku, nie wiem, po amerykańsku, po chińsku, po polsku, po jakimkolwiek, może zrozumie po polsku, kiedy zadasz mu pytanie, którą drogą będzie lepiej tobie jechać, dobry człowieku. A nie, że ty go wieziesz do punktu A przez punkt C, D, E, F, G i dookoła tak jakbyś jechał do Warszawy, wyjeżdżając z Łodzi przez Gdańsk. Tak się nie robi, kolego. Jeżeli chcesz se nabijać ludzi, to se nabijaj, ale długo nie pociągniesz. Taka moja rada, kolego. Niech wam się dozy, taksiarze, no bo gdyby nie wy, to nas by ciężko by z nami było. Trzymajcie się, dzięki, hej.